Hejka kochani, witam Was w kolejnym vlogu u mnie na kanale. Wczoraj dla Was nie nagrywałam, ponieważ była okropna, słuchajcie, pogoda. dwa cztery padało, no i nie było za dobrego słońca, więc dla Was nie nagrywałam, ale dzisiaj się spięłam i stwierdziłam, że pójdziemy razem do Daiso. Pokażę Wam tak samo jak w Artboxie produkty, ale niestety nie będę Wam o nich opowiadała, no bo jest muzyka, a nie chcę, żeby YouTube mi coś tam zablokował, także tylko Wam pokażę produkty, pokażę Wam, jak wygląda taki większy sklep tutaj w Korei i jest to właśnie te Daiso. Jest to taki sklep z artykułami, słuchajcie, spożywczymi, jest właśnie, właśnie tam dużo rzeczy z Europy. Można też tam spotkać dużo kosmetyków, dużo artykułów do domu, artykułów biurowych, a i chemii do mieszkania. Także jest naprawdę wielki wybór, dlatego chciałam Was tam zabrać i w sumie ten vlog będzie troszkę bardziej luźniejszy, bo powiem Wam szczerze, że jest niedziela, no i jestem trochę zmęczona tym całym tygodniem, tą całą chorobą i tym wszystkim, wiecie, teraz moje odżywianie się zmieniło, więc mam też troszkę mniej siły, więc dlatego ten vlog będzie luźniejszy, ale mam nadzieję, że taka forma Wam się spodoba, no bo fajnie jest robić takie luźne vlogi. Dobra, ale zanim przejdziemy do naszej podróży do Daiso i zwiedzaniu troszkę, to mam do Was wielką prośbę o zostawienie suba. Jeżeli oglądacie mnie już któryś film i podoba Wam się mój content, no to będzie mi bardzo miło. Jak wiecie, jestem tutaj świeża, trochę jeszcze tego wszystkiego nie ogarniam, ale staram się dla Was jak najlepiej. Staram się robić te filmy coraz częściej, także będzie mi mega miło, a my przechodzimy do filmu. Dobra kochani, aktualnie wyszłam z domu, wzięłam dużą torbę ze sobą, ponieważ stwierdziłam, że może zacząć padać, wiecie, wzięłam sobie picie, bo powiem Wam, że te Daiso nie jest tak na piechotę blisko, bo jest to około piętnaście minut ode mnie, no ale czego się nie robi dla widzów, idziemy do Daiso. Dobra, sorki, że tak trzęsę, ale dajcie mi znać, jak podoba Wam się moja nowa maseczka, bo kupiłam ich trochę kilka i jest piękna, bo jest różowa. W ogóle pokażę Wam mój nowy zakup, jest to taka bransoletka. Wczoraj akurat skoczyłam do jednego sklepu z koleżanką. Boże, jest ona śliczna. Dajcie mi znać, czy Wam się podoba, bo ja kocham taką minimalistyczną, słodką biżuterię. Dobra, jak widzicie, jesteśmy przy głównej ulicy. Tutaj jest w ogóle Adidas, tutaj jakaś drogeria, a my idziemy tam prosto. Dobra, musiałam to dla Was nagrać. No jakaś masakra po prostu, jakie słodkie pieski, kotki. Patrzcie, co my tutaj mamy. McDonald's. No i idziemy sobie taką cały czas główną ulicą. Dobra, słuchajcie, musimy przejść niestety metrem, bo e, nie ma pasów, więc idziemy. Dobra, to tak, stacje metra od środka wyglądają tak. No jest tak w miarę zwyczajnie, pełno jakichś sklepików, bankomatów, reklam. A my idziemy chyba tam, tak mi się wydaje, bo musimy wyjść wej- wyjściem drugim.
Dobra, i chyba dobrze myślałam, tutaj jest wyjście drugie, więc idziemy. Patrzcie, ile reklam. <laughs> Ale fajnie to wygląda, robi to taki swój klimat. Dobra, kochani, jesteśmy pod Daiso, także idziemy. W ogóle popatrzcie, jak ładnie tutaj jest wszystko zrobione, taka wystawa. Serio ślicznie to wygląda. Dajcie mi znać, czy wam się podoba. No to idziemy, go! No popatrzcie, nawet mogę wam pokazać mój dzisiejszy outfit. <laughs> Fajne są tutaj lustra i fajnie się czasami nagrywa jakieś instastory albo robię jakieś zdjęcia. Serio całkiem spoko to wygląda. Dobra, kochani, ja właśnie wyszłam z Daiso, mam tutaj całą reklamówkę zakupów. Pewnie to nie będzie wszystko do końca wyjazdu, bo jestem trochę podjarana tym sklepem. No ale lecimy dalej, nie wiem, może skoczę jeszcze do jakiegoś sklepu i zobaczymy. Tak ogólnie to powiem Wam szczerze, że ciężko jest nagrywać w sklepach w Korei, bo zazwyczaj albo ludzie się na Was dziwnie patrzą, jakby chcieli zaraz podkablować, że nagrywasz, albo ekspedientki po prostu zabraniają. I nie wiem, dlaczego tak jest, no ale No, norma, no. <laughs> Nie ma co, tak? Także trzeba troszkę to ukrywać albo robić to bardzo dyskretnie, tak żeby nikogo nie nagrać przypadkiem. Bo w Korei jest takie prawo, że no nie wolno robić sobie nawzajem zdjęć. I dlatego Koreańczycy w telefonach mają włączony tryb, tak jakby jak robi zdjęcie, to robi coś takiego cyk i oni to mają włączone i nie da się tego wyłączyć. W każdym telefonie. Stwierdziłam, że może uda mi się z Wami pójść do Olive Young. Jest to taka jedna z drogerii e, tutaj w Korei, taka bardziej popularniejsza, tylko niestety nie wiem, czy uda mi się tam coś ponagrywać. I nie wiem, czy też mnie słychać, e, bo jednak tam, wiecie, jest tak troszkę jak w Sephorze. Dobra, kochani, w tym Olive Young bardzo mało Wam nagrałam, a to dlatego, że nie mam też tak dużo czasu. Muszę iść do domu, zrobić sobie coś do jedzenia, bo jestem mega głodna, a od jakiegoś czasu muszę jeść po prostu regularne posiłki. Kochani, skoczyłam jeszcze do Artboxa i patrzcie, jaki śliczny zeszyt dorwałam. No jest przecudowny. No i co, zmykam sobie do domu, będzie to mój taki w ogóle chyba planer do filmów, więc będzie grubo, powiem Wam. No i co, tak właśnie wyglądał mój dzień. Teraz idę do domu coś zjeść i może później coś dla Was jeszcze nagram.
Dobra, wróciłam aktualnie do domu i usiadłam sobie na balkonie, bo powiem Wam szczerze, że się tak zmęczyłam i to tak serio i brzuch mnie troszkę zaczął boleć, ale przejdzie zaraz, to jest po prostu z wysiłku. O, moja koleżanka przeszła, <laughs> jedna z modelek, e, sorki, <laughs> że nagrywam. E, no i co, chciałam Wam bardzo pokazać zakupy, które zrobiłam, ale niestety no nie pokażę Wam, ponieważ chcę zrobić osobny odcinek.
Dobra, kochani, zjadłam i jak coś, to Was przepraszam, ale może być słychać, jak ktoś rozmawia tam w tle, ale po prostu dziewczyny sobie jedzą i rozmawiają i wiecie, może być je słychać, także sorki, wielkie sorry. I chciałam Wam pokazać rzeczy, które kupiłam, to znaczy tylko dwie rzeczy, ponieważ wiecie, że chcę zrobić później podsumowanie i że nie chcę Wam pokazywać wszystkiego i zdradzać, ale tego na pewno Wam nie pokażę, bo są to takie, wiecie, pierdołki, chociaż wszystko, co kupuję, to są takie pierdoły, no bo nie mogę kupić nic takiego, wiecie, fajniejszego, większego, bo musi mi się to zmieścić do bagażu. Nie może być ciężkie, bo inaczej to ja nie wrócę z tą walizką. Bo będę musiała kupić kolejną walizkę i dokupić bagaż, także lepiej tego nie róbmy. Dobra, pierwszą rzeczą jest taki oto błyszczyk.
On jest o zapachu, yy, czekajcie, brzoskwini. Tak, z tego co pamiętam, to jest brzoskwinia i jest to w takim kształcie takiego smoothie. Czekajcie, test na żywo. No bardzo ładnie pachnie, serio, takim świeżą brzoskwinką, taką słodką lekko, ale nie aż tak bardzo. Także mega spoko, tak bardziej naturalniej pachnie. I kolejną rzeczą, słuchajcie, jest myjka do Beauty Blendera. Wygląda, wygląda ona tak. I tutaj wsadzamy gąbeczkę do środka, ściskamy, aha, wlewamy jeszcze płyn, no bo to oczywiste, ściskamy i tą, te, tędy wylatuje chyba piana, no tędy. E, no i tak się ona niby umyje, zobaczymy, przetestujemy to na TikToku, bo coś tak powątpiewam trochę, ale no może, może będzie dobra. E, I tutaj jest do czyszczenia jej. Także spoko, zobaczymy, czy nada się w ogóle. Wiecie, to będzie taki test, nie kosztowało dużo, bo gdzieś tak około tysiąc wonów to jest um, trzy, ponad trzy złote, coś takiego. Także no tanie, <laughs> więc możemy to przetestować. No i co, kochani, no nie wiem, czy coś będę jeszcze dla Was nagrywała. Zobaczę, zaraz przemyślę, bo nie wiem, co będę jeszcze dzisiaj robić, ale chyba nic takiego konkretnego. Może pójdziemy do sklepu, bo muszę sobie kupić picie, bo mi się skończyło. No ale taki trochę bardziej nudniejszy dzień, bo dzisiaj niedziela, nic się konkretnego nie dzieje, ale starałam się, zabrałam Was do sklepu, także nie miejcie mi tego za złe, okej?
Jak widzicie po moim wyglądzie, jest już wieczór i jestem trochę zajechana całym dniem. E, wiecie, takimi moimi obowiązkami w domu też, tym gotowaniem, zmywaniem naczyń, sprzątaniem, ponieważ tak, modelki na kontrakcie muszą sprzątać apartament, tak nie może być, trzeba dbać o czystość. Także trochę jestem zajechana i idziemy właśnie razem do sklepu, także zobaczycie wieczorem moją okolicę. E, no i co, idziemy. I jedziemy windą ogólnie, żeby dostać się do mojego mieszkania, albo trzeba jechać windą, albo iść schodami ewakuacyjnymi, które nie są za fajne. Mhm. I wychodzimy. I teraz będzie ciemno, także Was przepraszam. Musimy jakoś to przetrwać. <laughs> Dobra, więc tak wygląda moja okolica wieczorem. Nic specjalnego, pełno restauracji. I jakieś osoby tutaj sobie siedzą. Nie wiem, czy w ogóle mnie słuchać, bo zapomniałam wziąć słuchawek. A my idziemy sobie tutaj do C U. Jest to jedna z takich popularniejszych sieciówek tutaj, sklepów. Jest to taka ala żabka.
Dobra, wyszłam właśnie ze sklepu i oświetlam się bankomatem, poważnie, LEDami z bankomatu, bo i tak mnie nie będzie widać. Zrobiłam zakupy, kupiłam sobie trzy soki do picia, e, takie specjalne elektrolity, może tak, to nie są soki, Oliwia, no dobra, nieważne, serio, ja już dzisiaj nie myślę, e, bo nic innego za bardzo nie mogę pić, e, i jeden aloes, także żebym miała co w ogóle do picia, bo jak piję herbatę, to jest mi realnie niedobrze i to bardzo niedobrze.
Dobra kochani, ale to by było na tyle. Właśnie wróciłam do domu i mam zamiar teraz sobie trochę odpocząć, oglądać jakiś film na Netflixie, ogarnąć się, bo jak widzicie, nie wyglądam za dobrze. W ogóle nie wiem, co jest z moimi baby hairami. To jest jakaś po prostu tragedia. Wyglądam trochę jak jakiś Chopin albo clown. Dobra, ale nieważne. Zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, kliknięcia w dzwoneczek, do zostawienia łapki w górę. Pamiętajcie, jest to dla mnie mega ważne. I co? Widzimy się w następnym vlogu.